Niezależnie od tego, czy pracujesz w domu, czy pracujesz w biurze, możesz mieć problem ze skupieniem na pracy. Dzieje się tak dlatego, że żyjemy w świecie rozpraszaczy i regularnie coś może dekoncentrować nas właśnie podczas pisania, podczas tworzenia tabel czy cokolwiek robimy w pracy. Jest dużo rzeczy, które nas rozpraszają i począwszy od telefonów, począwszy od powiadomień z maili, przez ludzi, którymi się otaczamy i którzy potrzebują coś od nas, albo którzy potrzebują zagadać po prostu, albo którzy do nas dzwonią. Zawsze znajdzie się coś, co nas rozproszy. A jeśli pracujesz w domu i masz problem z organizacją zadań, to może się jeszcze okazać, że rozpraszają cię także takie klasyczne rzeczy jak widok z lewozmywaka, takie jak piekarnik, w którym trzeba coś upiec na obiad i tak dalej, i tak dalej. Zawsze coś się znajdzie. No i dlatego dzisiaj chciałabym opowiedzieć Ci o narzędziach, z których ja korzystam właśnie pracując w domu, a które pomagają mi w zwiększeniu produktywności, w skupieniu na pracy, w lepszym, skuteczniejszym działaniu. Cześć, tu Klaudyna Maciąg, a to jest podcast Zacznijmy od słowa o tworzeniu treści i budowaniu marki osobistej w sieci, organizacji w małym biznesie i rozwoju osobistym. Słuchaj uważnie, inspiruj się i ruszaj do działania. Zacznę od kwestii sprzętowych, bo one są tutaj bardzo ważne. Przede wszystkim ja pracuję na sprzęcie Apple i to już samo w sobie podbija odrobinę moją produktywność, to znaczy przede wszystkim ułatwia mi pracę. Jeżeli ja na przykład robię zdjęcia, których potrzebuję na Instagram, to robię je telefonem w salonie i kiedy siadam do komputera po minucie, one już tam są, czekają na mnie gotowe, bez żadnego przesyłania, po prostu to się wszystko elegancko synchronizuje. Albo jeżeli ja zaczynam pracę na laptopie, a później chcę ją kontynuować na komputerze stacjonarnym, to wszystko się dzieje w chmurze i wszystko już na mnie czeka. Nie muszę nic przesyłać, nie muszę niczego szukać, nie muszę z niczym kombinować. Po prostu wszystko jest. No i takie środowisko bardzo wspiera produktywną pracę, ale sprzętem, który najbardziej doceniam w całej tej Apple'owej rodzinie, są słuchawki. Słuchawki Apple AirPods Max to są takie duże, nauszne, <laughs> wielkie słuchawki, które mają fantastyczny, rewelacyjny, niesamowity system aktywnej redukcji hałasu. On jest przekosmicznie dobry, to znaczy w moim domu może szczekać pies, może krzyczeć dziecko, może coś tam dyskutować mąż, a jeżeli ja odpalę sobie muzykę właśnie na tych słuchawkach, no to absolutnie ich nie słyszę. Oczywiście mogę uruchomić tam też tryb kontaktu, który zbiera dźwięki z zewnątrz, co także jest świetną opcją, na przykład gdy słuchasz muzyki na ulicy i chcesz robić to w sposób bezpieczny. Natomiast w przypadku pracy, tak, ja zawsze korzystam z tej aktywnej redukcji hałasu i ona jest tutaj absolutnie fenomenalna. No a przy okazji też słyszenie muzyki albo słyszenie dźwięków, na przykład w trakcie montażu podcastu, Jest przecudne, jest czyste, jest bardzo dokładne, słychać każdy detal. No, co w przypadku montażu podcastu nie jest wcale takie dobre przy mojej obsesji na punkcie wycinania moich własnych oddechów, ale tak poza tym to naprawdę świetnie, świetnie się ten sprzęt sprawdza. On jest bardzo drogi. Uważam, że mógłby być spokojnie sporo tańszy, no ale jest wart swojej ceny i bardzo, bardzo mnie wspiera w pracy, dlatego polecam Apple AirPods Max. Drugie narzędzie, które wspiera mnie w produktywności, to narzędzie do zarządzania zadaniami, którym jest Todoist. I ja przetestowałam bardzo dużo aplikacji do zarządzania zadaniami, do tworzenia projektów i odhaczania codziennych tasków. Todoist przekonał mnie swoimi funkcjonalnościami, swoim prostym wyglądem. To, że nie jest udziwniony, jest bardzo dobre dla mnie. Tam mogę wprowadzić sobie system tagów, system kategorii, mogę wszystko bardzo ładnie, bardzo łatwo podzielić. No i synchronizacja pomiędzy telefonem, komputerem, czy też apką przeglądarkową naprawdę jest świetna i bardzo łatwo z Todoistem mi się działa. Polecam, zachęcam do przetestowania. Jest i wersja darmowa, i jest również wersja Pro. Ja korzystam właśnie z tej drugiej i bardzo sobie Todoista chwalę. Dzięki niemu panuję nad wszystkimi zadaniami, które mam do wykonania, zarówno tymi, które mam do wykonania dzisiaj, jak i tymi, które będę robić w przyszłości. I on pozwala mi na gromadzenie ich właśnie w taki logiczny sposób i jest znacznie lepszym narzędziem na przykład do wysyłania powiadomień niż kalendarz Google, z którego korzystałam do tej pory. I ja jestem w trakcie czytania książki Davida Allena Getting Things Done i tam autor bardzo wyraźnie zaznacza, żeby oddzielać zadania, które mają takie terminy typu spotkania, typu wyjścia z ludźmi i one powinny być typowo trzymane w kalendarzu, natomiast takie zadania do odhaczenia w pracy, takie zadania do odhaczenia również w ramach prywatnych działań, na przykład lista zakupów, one lądują u mnie w Todoistie właśnie w myśl tego systemu Davida Allena i to się świetnie, świetnie u mnie sprawdza. Bardzo polecam. Trzecim narzędziem, z którego korzystam, a które jest fantastyczne i absolutnie nie do przecenienia, jeżeli chodzi o moją produktywność, jest wirtualny coworking Natalii Dołżyckiej, który znajdziesz pod adresem wirtualnycoworking.pl. I chociaż nie da się teraz do coworkingu dostać, bo tam póki co jeszcze działa system zapisów 2 razy do roku, być może to się w przyszłości zmieni, to bardzo polecam Ci zainteresować się już teraz tym tematem. I kiedy ja opisuję komuś postronnemu, czym wirtualny coworking jest, to on nie do końca to rozumie. To jest <laughs> bardzo ciężki koncept do przedstawienia.
Ale w paru słowach chciałabym Ci wyjaśnić, o co chodzi. Wirtualny coworking, jak sama nazwa wskazuje, jest przestrzenią coworkingową, która znajduje się w internecie. Czyli nie masz fizycznego biurka, nie masz fizycznego miejsca, do którego idziesz i tam pracujesz pośród ludzi, natomiast to wszystko się dzieje wirtualnie, czyli nadal jesteś przy swoim biurku, w domu, czy gdziekolwiek lubisz pracować i łączysz się z innymi ludźmi w trakcie pracy. I po pierwsze są tam otwarte kanały, do których można dołączyć dzień i noc i naprawdę czasem niektórzy siedzą o 3:00, czasem zaczynają od 5 rano, zawsze, no niemal zawsze, nawet w święta, można znaleźć kogoś, kto akurat pracuje. I wy w takich otwartych pokojach nie łączycie się, nie łączymy się, nie dzwonimy do siebie, nie gadamy ze sobą, po prostu widzimy siebie. Ale są też takie oficjalne spotkania, na których się nie tylko widzimy, ale też na których się słyszymy na samym początku i na końcu spotkania, gdzie deklarujemy, co mamy do zrobienia, a później pod koniec musimy dać znać, jak nam poszło. W tych otwartych kanałach, o których wspominałam wcześniej, nawet jeżeli nie dzwonimy do siebie i nie deklarujemy głosowo, piszemy na czacie, co chcemy zrobić i później dajemy znać, jak nam poszło. No i kiedy widzisz, jak inni pracują, jak oni są super skoncentrowani na pracy, jak nikt nie scrolluje face'a i nie zajmuje się pierdołami, to jest po prostu bardzo wspierające, bo też masz ochotę działać, też masz ochotę powiedzieć potem, tak, zrobiłam wszystkie zadania, które miałam na swojej liście. Jest to super motywujące, super mobilizujące. No a przy okazji wirtualny coworking jest też przestrzenią z mnóstwem wiedzy, z ogromną bazą wiedzy serwowanej przez właśnie Natalię Dołżycką. Jest to też cudowna społeczność. I to taka społeczność nastawiona właśnie na rozwój biznesu, na rozwój marki osobistej, na rozwój również po prostu osobisty, bo na przykład nie wszyscy mają tam swoje firmy, ale też pracują na etatach. I to, że można z nimi pogadać, można z nimi wziąć udział w warsztatach, można z nimi podzielić się swoimi bolączkami albo znaleźć kogoś do współpracy, no jest to super, super fenomenalne. Należę do kilku społeczności bardzo znanych, czy też mniej znanych twórców w polskim internecie. Natomiast społeczność wirtualnego coworkingu jest mi najbliższa i ma dla mnie najwięcej do zaoferowania i ja też bardzo chętnie daję tam coś od siebie. No a że praca w skupieniu tutaj działa doskonale, no to tym bardziej polecam wirtualnycoworking.pl. A teraz przerwa na reklamę, bo właśnie przypomniałam sobie, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest korektortekstu.pl. Korektortekstu.pl to Narzędzie wspierające twórców w tworzeniu lepszych tekstów. Jeżeli masz problem z interpunkcją, ortografią, ze składaniem zdań, czy w ogóle chcesz upewnić się, że treści, które publikujesz, są pozbawione błędów, to właśnie to narzędzie Cię w tym wesprze. Sztuczna inteligencja nie zastąpi człowieka. Jeżeli na przykład chcesz opublikować swojego e-booka, to skorzystaj z usług profesjonalnego korektora. Natomiast jeżeli potrzebujesz wsparcia w codziennej pracy, to korektortekstu.pl będzie dla Ciebie doskonałym rozwiązaniem. Polecam. A teraz lecimy dalej z aplikacjami, które wykorzystuję do tego, aby zwiększać swoją produktywność. Kolejnym z nich jest Obsidian i jeszcze jednym jest Notion. Ja opowiem o nich wspólnie, ponieważ one teoretycznie mogłyby się zazębiać, natomiast ja wykorzystuję je w różny sposób. Obsidian jest dla mnie miejscem, w którym gromadzę notatki z książek, ze szkoleń i z webinarów, czyli z takich różnych wiedzowych kwestii. I ten system notatek tam jest cudownie ze sobą połączony, ponieważ stosując system tagów i system połączeń pomiędzy poszczególnymi notatkami, możemy gromadzić je w jeden zasób tematyczny. Możemy, jeżeli chcemy sprawdzić jakieś zagadnienie właśnie z jednego tematu, a które poznaliśmy w kilku książkach, no to jedno kliknięcie dzieli nas od tego, żeby zobaczyć całą siatkę połączeń pomiędzy tymi notatkami. Jest to fenomenalne. Uwielbiam Obsidiana, korzystam z niego od kilku lat dzięki inspiracji od Dominika Joszczyka i bardzo, bardzo sobie go chwalę. Notion także mógłby funkcjonować jako miejsce do gromadzenia notatek, natomiast dla mnie jest takim bardziej centrum dowodzenia, w którym znajduje się wszystko. Jest to moja baza danych. Baza danych z linkami, to znaczy jednym kliknięciem w internecie ja mogę po prostu dodać tego linka do bazy i później sobie do niego wrócić, jeżeli mam taką potrzebę. Gromadzę tam przepisy kulinarne, gromadzę notatki dotyczące współpracy z różnymi klientami. I to jest dla mnie bardzo ważne, bo ja czasem zapominam tu jakie stawki, tu co było do zrobienia, tu jakie były limity i tak dalej, i tak dalej. To wszystko gromadzę w Notionie. Mam tam dużo, dużo więcej tablic, przykładowych kalendarzy kontentowych chociażby, czy notatek do książek, które piszę. To jest jego główna funkcja dla mnie. No i bardzo, bardzo to sobie chwalę. Polecam i Notion, i Obsidian właśnie do gromadzenia notatek, do gromadzenia danych i do zbierania wszystkiego w jednym miejscu. I to mnie bardzo wspiera w tym, żeby łatwiej się organizować, żeby skuteczniej, lepiej się organizować, a to też korzystnie wpływa na moją pracę. I teraz będzie aplikacja z dźwiękami. I ja dosyć dużo apek z dźwiękami przetestowałam w swoim życiu. Mam nawet na blogu taki wpis poświęcony 16 narzędziom tego typu. Podlinkuję go w notatkach do tego odcinka. Natomiast o portalu, bo o takiej aplikacji chcę Ci teraz opowiedzieć, tam nie mówiłam, bo ona jeszcze wtedy nie istniała, a obecnie Jest to moje ulubione narzędzie, z którego korzystam bądź to na iPadzie, bądź na telefonie. No i Portal jest aplikacją z dźwiękami, takimi dźwiękami wspierającymi skupienie. Dźwięki lasu, dźwięki wody, dźwięki natury, tego typu piękne, cudowne rzeczy. I znajdują się tam trzy tryby. Tryb snu, tryb skupienia i tryb ucieczki. I ja korzystam z każdego z nich i to jest ciekawe, że apka jest tak zbudowana, że teoretycznie, praktycznie każdy z tych trybów oferuje dokładnie te same dźwięki, ale oferuje też inne funkcjonalności. No i tak w trybie sleep, w trybie sen, funkcją dodatkową jest timer, który pozwala automatycznie wyłączyć aplikację po pewnym czasie, jeżeli nie chcesz całą noc, tak jak ja, słuchać muzyki, ja słucham zawsze, no to po prostu ona się wyłączy. Jest tam też budzik. Na przykład na krótką drzemkę jest to rozwiązanie ideolo. Drugim trybem, który właśnie wykorzystuję w pracy, jest tryb skupienia, tryb focus, i którego funkcją dodatkową jest po pierwsze wskazanie głównego zadania, jakie mamy do wykonania, na którym chcemy się po prostu teraz skupić, oraz timer. I to jest taki timer typowy jak do na przykład metody Pomodoro, gdzie ustawiasz sobie czas pracy i właśnie koncentrujesz się na tym wskazanym przez siebie zadaniu. Trzeci tryb to jest tryb ucieczki. On nie jest u mnie związany akurat z pracą, ale z ucieczką właśnie od pracy. Escape, którego funkcją dodatkową jest moduł ćwiczeń oddechowych i relaksacji z takim zegarem odmierzającym czas danej sesji. I ja korzystam z tego, kiedy robię sobie przerwę od pracy i na przykład idę się położyć na macie z kolcami, aby się zrelaksować, aby dać odpocząć mięśniom, plecom, wszystkiemu. No to wtedy właśnie te dźwięki z trybu Escape bardzo mnie w tym wspierają. I co jest ciekawe, ja na przykład na noc używam zupełnie innego dźwięku. Jest to dźwięk akwarium w Londynie. On mnie bardzo, bardzo wycisza i bardzo wspiera to, że zasypiam. Ale na przykład w przypadku skupienia wolę dźwięki intensywne, takie jak dźwięki burzy, dźwięki jakiegoś silnego wiatru, dźwięki deszczu, bo przy nich najlepiej się koncentruję na pracy. Natomiast co do ucieczki, to tam preferuję takie dźwięki natury, jakiejś łączki w Szwajcarii, jakiegoś jeziorka płynącego gdzieś tam w Kornwalii. Cudowne, cudowne są te dźwięki w apce Portal. Mam wersję premium wykupioną na rok za jakieś tam niecałe 70 zł i bardzo, bardzo polecam również i te aplikacje. A teraz taka chwila przerwy, żeby uprzedzić Cię, że być może w tle słyszysz przeróżne dźwięki. I ja od tygodnia próbowałam nagrać ten odcinek, ale wokół mnie działo się po pierwsze remont DK1, po drugie ocieplanie bloku, po trzecie wielkie koszenie trawników. I każdego dnia coś się działo, a to jedno, a to drugie. Dzisiaj dzieją się wszystkie trzy, ale pomyślałam, że jeżeli będę dążyć do perfekcji, to nigdy nie będzie progresu, więc tak, Dzisiaj po prostu nagrywam i przepraszam Cię, jeśli jakieś dźwięki w tle Cię rozpraszają. No po prostu <laughs> mogłabym już nigdy nie nagrywać, jeśli będę polegać tylko na tych panach, co mi tu blok ocieplają na przykład. Więc dzięki za cierpliwość i za wyrozumiałość, a teraz jedziemy dalej. Kolejną aplikację, którą Ci polecę, jeżeli chcesz zwiększyć swoją produktywność, już typowo podczas pisania, jest Scrivener. Ja o Scrivenerze mówiłam między innymi w ostatnim odcinku, gdy mówiłam o narzędziach do pisania, ale tutaj chcę wspomnieć o nim w innym kontekście, w kontekście, no właśnie po pierwsze tworzenia treści, ale też gromadzenia materiałów. No i ten program jest tak skonstruowany, że jeżeli ja go otworzę, to nie potrzebuję otwierać niczego więcej. Nie potrzebuję mieć wydruków z notatkami, bo mam je obok. Nie potrzebuję mieć otwartych osobnych plików, bo mogę je otworzyć w tym programie. Mam tam podgląd właśnie do notatek, do różnych rzeczy graficznych. Mam tam opcję łatwego przeskakiwania pomiędzy jednym plikiem a innym, który znajduje się w obrębie właśnie tego programu i to bardzo wspiera moje produktywne pisanie. To bardzo ułatwia mi koncentrację, ponieważ jestem w tym jednym, jednym zadaniu. To jest świetne narzędzie zwiększające produktywność. Można próbować stworzyć sobie takie środowisko, korzystając z Google Docs czy z Worda, kiedy piszemy, natomiast nie jest to tak łatwe. Tutaj jest to naprawdę super proste, dlatego ja bardzo Scrivenera polecam. Jeżeli zawodowo zajmujesz się pisaniem, zainwestuj w niego. Naprawdę, naprawdę warto. Teraz przejdziemy do narzędzia, które jest śliczne i które właśnie przede wszystkim przyciąga swoją urodą. I opowiem Ci o nim, mimo że ja z niego już nie korzystam, ale nie korzystam z niego dlatego, że właśnie bardzo mocno popracowałam nad swoimi przyzwyczajeniami i nad swoimi rozproszeniami. I apka, o której mówię, jest to Forest App. Jest to narzędzie, które blokuje dostęp do telefonu. I blokuje go w sposób taki bardzo milutki, ponieważ ustawiasz tam czas pracy. Możesz też ustawić kategorię, co jest bardzo fajną opcją, bo na przykład możesz później sprawdzać, na co poświęcałeś najwięcej czasu, czy to na pracę, czy to na naukę języków, czy to na robienie researchu i tak dalej, i tak dalej. I ustawiasz czas pracy i zaczyna rosnąć twoje drzewo albo jakiś krzewik przyjemny. No i jeżeli ty przerwiesz pracę w trakcie ustalonego czasu, twoje drzewo usycha i będzie straszyć w twoim lesie.
Więc jeżeli potrzebujesz pełnego skupienia i działają na ciebie takie rzeczy, to ja Ci Forest App bardzo polecam, bo jest piękna, jest bardzo przyjaźnie zaprojektowana, jest pomysłowa i kiedyś, kiedy bardzo potrzebowałam takiego odwracacza uwagi od telefonu, to aplikacja Forest bardzo, bardzo mnie w tym wspierała i Tobie również serdecznie ją polecam. Ostatnią apką, którą Ci dzisiaj polecę, jest Flipboard i Flipboard ma zarówno wersję przeglądarkową, jak i wersję na urządzenia mobilne. Ja akurat korzystam z niej na iPadzie, ponieważ wtedy wygląda dla mnie tak najbardziej pro. A Flipboard służy gromadzeniu newsów w jednym miejscu. I ja od, nie wiem, 7, może 8 lat jestem na tak zwanej diecie informacyjnej, to znaczy całkowicie porzuciłam oglądanie newsów w telewizji, nie oglądam żadnych programów informacyjnych, chyba że dotyczą sportu, nie oglądam niczego, co źle wpływało na moją psychikę, co karmiło mnie wyłącznie złymi wiadomościami. Natomiast lubię być na bieżąco z pewnymi tematami i w tym właśnie pomaga mi Flipboard, bo tam zaznaczamy obszary tematyczne, które nas interesują. I w moim przypadku są to oczywiście rzeczy typowo związane z pracą, media społecznościowe, Instagram, content marketing, różne tego typu działania i one są tam właśnie zgromadzone. Oprócz nich gromadzę tam takie tematy związane z moimi zainteresowaniami, na przykład aplikacje, bo bardzo lubię czytać o aplikacjach, rzeczy związane z Xboxem, z Nintendo, z PlayStation, czy ogólnie z gamingiem, także ze sportem, bo mam tam kanał także z filmami z YouTube'a Rakowa Częstochowa, więc kiedy pojawi się coś nowego, to właśnie ląduje mi od razu tam. I z newsów, no to światowe newsy na temat Polski i światowe newsy na temat Serbii i to jest wszystko zgromadzone w jednym miejscu. I ja rano robię sobie prasówkę taką branżową i też światową i pasjową, żeby przez kwadrans sprawdzić, co się działo, przejrzeć te nagłówki. Jeżeli jest coś interesującego, to na przykład zapisuję sobie to do przeczytania na później. Jeśli jest to jakiś krótki materiał, właśnie jakiś news z naszego kraju, który zainteresował świat, to także go wtedy czytam. No i kiedy mam przerwę na przykład od pracy i mam jakiś artykuł do przeczytania, no to on już tam na mnie czeka. No i w ten sposób ja jestem na bieżąco ze wszystkim, co mnie interesuje. Naprawdę ze wszystkim, bo zarówno właśnie te kwestie związane z pracą, z pisaniem, z mediami społecznościowymi czy tworzeniem kontentu, jak i związane z moimi osobistymi zainteresowaniami. One są tam wszystkie w jednym miejscu, kiedy tylko potrzebuję, mogę do nich zajrzeć i ja nie muszę grzebać nigdzie indziej. Nie muszę przeglądać innych portali, nie muszę szukać niczego. Tutaj w formie takiej ala gazety, ala magazynu otrzymuję najbardziej interesujące mnie informacje, odsiane już, ciekawe, wartościowe.
No i to jest duża oszczędność czasu i taki fajny początek dnia dla mnie, kiedy korzystam właśnie z tej prasówki, kiedy jestem na bieżąco, kiedy się okazuje, że wchodzi jakaś nowa funkcjonalność, no to ja już o niej wiem od rana, no i mogę też na przykład nią zainteresować innych w trakcie rozmowy, czy to nagrywając Insta Stories. Dlatego Flipboard bardzo Ci polecam. Stwórz tam swój własny wirtualny magazyn, narzędzie jest całkowicie darmowe, dobierasz sobie tematy absolutnie z całego świata, jakie Cię interesują, no i masz je w jednym miejscu. Polecam również i te aplikacje. To by było na tyle, jeżeli chodzi o narzędzia zwiększające produktywność, z których ja korzystam. A widzisz, nie wspomniałam Ci o tym, dlaczego przestałam korzystać z Forest App, a to się wiąże z tym, o czym chciałam teraz wspomnieć. Ja nie polecam tutaj wielu aplikacji, które polecają inni w takich tematach, na przykład właśnie do blokowania powiadomień, do liczenia czasu pracy, do blokowania dostępu do mediów społecznościowych w trakcie pracy, chociażby dlatego, że ja pracuję w mediach społecznościowych, więc muszę mieć do nich dostęp. Ale nie mam w ogóle problemu z tym, że muszę odłożyć telefon. Nie mam problemu z tym, że mnie ciągnie do zaglądania do niego. Natomiast jeżeli tobie będą potrzebne takie narzędzia, to poszukaj również takich rozwiązań, bo da się to zrobić. Są narzędzia, które właśnie blokują urządzenia, które blokują poszczególne strony internetowe, które pokazują, gdzie marnowałeś czas i jeżeli widzą, że marnowałeś go za dużo, na przykład na Facebooku, to ci zablokują do niego dostęp. Jest tego całkiem sporo, ja z nich nie korzystam, ale tak, polecam, jeżeli tylko szukasz czegoś takiego. Polecam Ci też przy tej okazji książkę Cala Newporta, Praca głęboka, która opowiada o tym, jak się skoncentrować, jak żyć w tym świecie pełnym rozpraszaczy. Dla mnie, choć jest tak napisana troszeczkę topornie, to mimo wszystko była bardzo odkrywcza, nie wiem, czy to jest dobre określenie, ale była naprawdę bardzo dobra. Wyciągnęłam z niej kilka interesujących lekcji i wykorzystuję sposoby polecane przez Cala Newporta w swojej codziennej pracy. Dlatego zachęcam Cię, przeczytaj tę książkę, bo jest naprawdę, naprawdę wartościowa. A na koniec powiem Ci o jeszcze jednej rzeczy, która akurat w moim przypadku najlepiej się sprawdza. Jest to praca przy muzyce. Ja mam Spotify'a odpalonego non-stop niemalże i jeżeli nie mam takiego zadania, które wymaga super, super skupienia i odcięcia się od hałasów wokół, gdzie właśnie odpalam na przykład wtedy apkę Portal, o której wspominałam, no to przy takiej codziennej pracy korzystam po prostu ze Spotify'a. Mam tam playlistę do pisania, mam tam playlistę odliczającą harmonogram Pomodoro, czyli po 25 minutach jest taki alarm, który mnie wyrywa od pracy, każe mi wstać, iść chwilę pozmywać, bo dalej mam zepsutą zmywarkę, więc w przerwach Pomodoro zmywam, ale to też jest dobre, bo Apple Watch mnie wtedy chwali za to, że wstałam, więc bardzo sobie to wszyscy tutaj chwalimy, ja i moje sprzęty. I tak, lubię muzykę, lubię pracować przy muzyce, lubię spać przy muzyce albo przy właśnie dźwiękach natury.
No po prostu muzyka jest bardzo, bardzo ważnym elementem mojego życia i bardzo ważnym elementem wspierającym skupienie. Co ważne, nie mogę słuchać muzyki ze słowami, które znam albo które kojarzę, więc podczas pracy najczęściej słucham muzyki instrumentalnej albo odpalam jakiś totalny, abstrakcyjny byt typu hip-hop tajski, francuski jazz, cokolwiek, coś, co sprawi, że ja nie będę miała odruchu śpiewania, no bo to zabija moją produktywność po prostu. Więc ty także poszukaj rozwiązań, które będą dobre dla ciebie. Ja dochodziłam do tego, że muzyka mi przeszkadza no jakiś dłuższy czas, bo nigdy nie zwróciłam na to uwagi, że zaczynam sobie nucić, więc przestaję pisać i tak dalej, i tak dalej. Teraz mam taką bazę narzędzi, które super mnie wspierają ze wszystkich stron. Polecam Ci je raz jeszcze wszystkie. I słuchawki Apple AirPods Max, i Todoista, i wirtualny coworking, i Obsidiana, i Notion, i portal, apkę z dźwiękami, i Scrivenera do pisania, Forest App do odcinania się właśnie od telefonu, no i Flipboard do gromadzenia w jednym miejscu źródeł, z których lubisz czerpać wiedzę. Mam nadzieję, że dzięki nim będziesz pracować w skupieniu, podwyższysz swoją produktywność, no i zrobisz coś dobrego dla siebie i swojej codziennej pracy. Życzę Ci powodzenia. Na koniec serdecznie Cię zapraszam do zasubskrybowania mojego podcastu, czy to na YouTubie, czy w apkach podcastowych, na Spotify'u, gdziekolwiek mnie słuchasz. Jeżeli masz ochotę, to na Spotify'u możesz też odpowiedzieć na pytanie, które wyświetli Ci się w aplikacji. A jeżeli masz ochotę ze mną pogadać, to ja jestem na Instagramie Klaudyna Maciąg lub też na Facebooku Kreatywa Klaudyna Maciąg, na YouTubie. Wszędzie mnie znajdziesz, bardzo łatwo mnie namierzyć po imieniu i nazwisku. Jeżeli chcesz pogadać o tym odcinku, jeżeli masz pytania, sugestie, cokolwiek, skorzystaj z tej drogi. Ja jestem bardzo otwarta na kontakt. No i pamiętaj, że możesz ocenić ten podcast w Apple Podcasts gwiazdkowo i słownie lub tylko gwiazdkowo. No i na Spotify. Będę Ci bardzo zobowiązana, bardzo wdzięczna, bo to wspiera moje działania. Nic Ciebie nie kosztuje, tylko chwilę czasu, a dla mnie po pierwsze jest motywujące, a po drugie pozwala docierać do nowych osób. A im więcej osób będzie słuchać podcastu Zacznijmy od słowa, tym lepiej dla nas wszystkich, bo będę więcej nagrywać. To by było na tyle. Uf! Dzięki raz jeszcze. Pięknego dnia i do usłyszenia. Ciao, ciao.